Katolicki obchodzi święto Bożego Miłosierdzia. Dzień ten ustanowił 24 lata temu nasz papież święty Jan Paweł II. Jednak pomysłodawcą był sam Jezus Chrystus.
Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. Taką wolę wobec tego dnia przekazał sam Jezus Chrystus. Dziś istotną rolę odgrywa też koronka do Bożego Miłosierdzia. W pierwszą niedzielę po Wielkanocy łaski wylewają się na wiernych w sposób szczególny.
Jak Pan Jezus powiedział, że tego dnia są otwarte wszystkie upusty Boże.
Po raz pierwszy o ustanowieniu tego święta mówił do świętej siostry Faustyny Pan Jezus w Płocku w 1931 roku. Obiecał, że tym, którzy tego dnia zwrócą się do Bożego Miłosierdzia, ma być darowana łaska zupełnego odpuszczenia win i kar.
To takie wielkie święto w całym niebie i zaproszenie dla tych, którzy może wątpią w Bożą miłość, nie ufają, są zrozpaczeni albo myślą, że już tyle grzechów popełnili, że już dla nich nie ma nadziei.
Ratunkiem dla wiernych ma być też koronka do Bożego Miłosierdzia.
To jest kolejna forma kultu Bożego Miłosierdzia, która została przekazana przez Jezusa siostrze Faustynie Kowalskiej. On sam w 1935 roku podyktował siostrze Faustynie słowa koronki do Bożego Miłosierdzia. To naprawdę jest wyjątkowa modlitwa.
Odmawia się ją szczególnie o 15 w godzinie Miłosierdzia.